Mamy teraz super topik na naszym weekendzie. E, I K E, I K Z E, P P E, P P K, O I P. Co to jest, jak to wybrać, dlaczego, po co e, i czy w ogóle mi się to przyda, tak? Każdy z tych sposobów jest odmienny, to trzeba przyznać. E, natomiast cele, cel jest jeden zbliżony. Oszczędzanie na emeryturę, odłożenie kwoty, która pozwoliłaby nam doładować nasze bieżące dochody. Co, co, co tutaj mam na myśli? Mam na myśli to, że e, posługując się wyłącznie świadczeniem, nie zawsze jesteśmy w stanie no, spokojnie żyć, tak? Nie martwiąc się o co się wydarzy jutro, co może być e, za tydzień, co może być w przyszłym roku, czy może jakieś wydatki związane ze zdrowiem mogą się pojawić. Dlatego dobrze jest myśleć długoterminowo. Nawet jeśli zdaje nam się, że ojejku, ale kiedy to będzie? Przecież to jeszcze trzydzieści lat albo czterdzieści, w zależności od tego, w, w jakim wieku jesteście. Natomiast potem będziemy sobie pluć w brodę, a przecież mogliśmy odłożyć te sto złotych miesięcznie, odłożyć na takie przykładowo O I P, tak? Czy ogólnoeuropejski plan e, inwestycji, tak? E, które są realizowane przez firmę Finax między innymi, tak? Albo czy na takie I K Z E, gdzie moglibyśmy sobie skorzystać z ulgi podatkowej w każdym roku. Opcji jest naprawdę wiele, dlatego ponownie zapraszam Was do obejrzenia konkretnego em, jednego webinaru, który e, znajduje się online. Poszukajcie sobie. Wejdźcie na profil albo na YouTube'a. Tam znajdziecie różne sposoby oszczędzania. E, I, i wejdźcie sobie, obejrzyjcie to. Tam będziecie mieli troszeczkę w szerszym ujęciu to wszystko, no bo tu też nie chcę was zanudzać w <laughs> krótkim czasie. Nie da rady przekazać tego wszystkiego, a tam obejrzycie około pół godzinki, będziecie mieli e, całą taką perspektywę. Serdecznie was zapraszam. Obserwujcie, komentujcie, lajkujcie. Widzimy się już w następnym. Hej.